Tutaj z tych. Ta jest aromatyczna. Kochani, z dzisiejszego spaceru przynieśliśmy kilka takich kawałków gałązek sosny po to, żeby herbatka sosnowa dołączyła do różnych innych naszych herbatek. Herbata z igieł sosny, świerku czy jodły jest już od tysiącleci, można by powiedzieć, znana w różnych medycynach naturalnych. Ma różnorakie zastosowanie i można ją przygotować zarówno z takiego igliwia świeżego, jeżeli ktoś ma nieopodal sosny, jodły czy świerki, to kiedy zapragnie takiej herbatki, może po prostu iść i uciąć kawałek gałązki i zrobić z tego herbatkę. My mamy bardzo blisko do lasu teraz, natomiast i tak chcę, żeby kolejny słoik na mojej półeczce z różnymi suszonkami był bogatszy właśnie o jakiś piękny słoik, który będzie miał suszone igliwie, sosny konkretnie. I będziemy robić herbatkę z igieł suszonych i wiesz, kochanie, będzie można na przykład też to mieszać z różnymi innymi suszonymi.
Tak, może być jako dodatek. A piłaś kiedyś taką herbatę?
Nie, właśnie jeszcze nie piłam, a ty piłeś kiedyś?
Ja też nie.
Właśnie dlatego bardzo chętnie spróbuję, jak to się robi. I teraz takie igliwie sosnowe, świerkowe czy jodłowe można suszyć na przykład na słońcu, można suszyć na ciepłym piecu, my akurat będziemy suszyć na kominku, można też suszyć w piekarniku. I w tym celu rozkłada się na blaszce taką pojedynczą, dosyć cienką warstwę igieł. Wkładamy to do piekarnika 120 stopni na 30 minut. Potem to trzeba zamieszać i na kolejne 30 minut.
Gdy to wystygnie, można zamykać w słoiku. Ja natomiast rozłożę te igły na takich blaszkach i one powędrują na kominek.
A może chociaż część tych igieł zrobiłabyś w piekarniku, żebyśmy szybciej mogli się napić tej herbaty?
Ale możemy się napić tej herbaty ze świeżych. Możesz zaraz zaparzyć.
Aha, no to
Mogę zostawić na przykład taką gałązkę, żebyśmy sobie zaparzyli herbatkę.
zostaw.
Można teraz te igły ścinać na takie kępki i to po prostu właśnie suszyć, ale można też je oderwać od tych łodyżek. To zajmuje troszkę czasu, ale to nie jest w ogóle żaden kłopot. Niektóre są już tutaj suche. Niektórzy mówią, że najlepsza herbatka jest ze świeżych igieł, wiosennych, a niektórzy właśnie, że ta zimowa jest najlepszą herbatką. Myślę, że możemy spróbować i takiej, i takiej. Będziesz trochę też obrywał?
Na herbatę.
Tak? Zaparzysz, weźmiesz któryś swój dzbanek ładny, żeby można było zaparzyć herbatę taką. Najpierw możemy spróbować, jak smakuje taka herbata, w ogóle herbata z tych igieł, jaki to ma w ogóle smak. Bo też w zależności od tego, ile tych igieł dodasz, mniej, więcej, no to ten smak będzie taki mniej czy bardziej intensywny.
No tak.
Troszeczkę jest, czuć tę żywicę, klei się troszeczkę do rąk. Niektóre gałązki się kleją. I to trzeba zaparzyć, zalać wrzątkiem i parzyć pod przykryciem 10 minut, a potem już jest herbata gotowa. Niektórzy, którzy na przykład mają taki szczególny smak do herbaty i lubią herbaty, to mają osobne te dzbanuszki do parzenia do różnego rodzaju herbat. Tak jak na przykład ci, co uwielbiają kawę i są smakoszami kawy, Nie mieszają, na przykład wkładając do ekspresu jakiś rodzaj kawy, to już później trzymają się tego jednego rodzaju. Czyli nie robią tak jak my, że raz taka kawa, raz taka.
No tak powinno być właśnie, że jeżeli jakąś kawę w nowym ekspresie parzymy, mówię o tych ekspresach takich, które mielą i robią kawę, to nie powinno się zmieniać kawy, tylko już od początku do końca taką samą kawę sypać.
My z kawą tego nie przestrzegamy, natomiast z herbatą tak. Mamy jeden czajnik do parzenia tej herbaty, którą pijemy na co dzień, tej herbaty tureckiej. I inne do herbaty jabłkowej. W tym pięknym dzbanuszku.
Tak.
A ciebie widać w ogóle?
Nie wiem. Ciekawe. Dobrze. Wodę wstawiamy.
I dalej obrywamy igły.
Tak.
Właśnie, ważne, żeby do parzenia był czajniczek taki z przykrywką. My ten czajniczek bardzo lubimy. I jak ktoś przychodzi do nas, to Krzyś daje mu w nim herbatkę jabłko z jabłek i dodajesz troszeczkę cynamonu.
Z jabłek.
Ale wy...
I wszystkim bardzo smakuje ta herbata.
Tak, bo to jest herbata z naszych jabłek oczywiście.
Często wyjadają te jabłka później.
To szkoda byłoby je wyrzucać. Ale jeszcze ten czajniczek bardzo im się podoba, nie?
No i w tureckich szklaneczkach.
Tak. Ta herbata, ona ma różne takie zdrowotne właściwości. Łagodzi na przykład objawy przeziębienia, łagodzi stany zapalne, które wywołują różnego rodzaju bóle czy obrzęki. Co ona jeszcze robi? Wspomaga trawienie.
Uspokaja.
O, działa uspokajająco, także jakbyś był niespokojny.
Ja jestem cały czas niespokojny. Ale <clears throat> chciałbym wam coś powiedzieć. To, co zauważyłem. Przeprowadzka na wieś to jest niesamowite doświadczenie. A przede wszystkim w obserwacji ludzi, tutejszych ludzi. To są inni ludzie.
Są przede wszystkim nastawieni pozytywnie, bardzo pomocni, chcą pomagać, chcą kontaktu. No, powiem szczerze, że jestem w szoku. To jest naprawdę dzień a noc, miasto a wieś. Dzień a noc.
Zwłaszcza duże miasto, wiesz.
Zwłaszcza duże miasto.
Jednak dużo ludzi pozostaje dla siebie anonimowymi.
Tak.
Nieraz nawet w jednym bloku ludzie mieszkają, a nie utrzymują ze sobą żadnych kontaktów.
Tak.
Tak na przykład było w tym którymś tam miejscu, gdzie mieszkałam, zanim my żeśmy się poznali.
No ale nawet w tym poprzednim domu to tyle ludzi, ile tutaj poznałem i z którymi rozmawiałem, no to tam przez 2 lata no sąsiedzi zza ściany, no i Ania, która była na wymianie nasion.
Tak. I stąd ją poznaliśmy.
I stąd ją poznaliśmy. Okazało się, że z tej samej ulicy i Zbyszek.
I Zbyszek, i Zbyszek. Tak.
Też bardzo pomocni, fajni ludzie i szukamy tutaj dla nich miejsca, bo też chcą przenieść się na wieś.
Mhm. Tak, tu jest naprawdę przepięknie. I wiesz jeszcze, co jest fajne, co mi się podoba, a czego nie było we Wrocławiu? To jest właśnie to, że na przykład masz ochotę na taką herbatę, idziesz i sobie urywasz kilka gałązek, tak?
No tak.
Jeżeli rosną grzyby, jest ten czas grzybobrania, to nie musimy jechać na grzyby i zebrać całego bagażnika grzybów, a potem mieć tych grzybów tyle, że nie można tego przerobić i trzeba siedzieć dzień i noc. Tylko po prostu możesz iść na grzyby,
Tak, zebrać koszyczek jeden i...
zrobić, a potem kolejnego dnia iść i zebrać znowu. To jest wspaniałe. Tak samo możesz sobie nastawić mleko, żeby mieć na przykład śmietanę
No właśnie, jest następne nastawione.
czy masło. Nie?
Trzeba zebrać śmietankę dzisiaj.
Nie musimy jechać do sklepu i na przykład kupować 4 kostek masła. Nie? Dla mnie to jest coś zupełnie innego. Trzeba będzie ręce szorować. Postawimy to na kominku, mimo że kominek nie jest rozpalony, ale potem wieczorem rozpalisz. Nie? I to też trzeba będzie odwracać, dlatego że tak jak w przypadku każdego suszu, trzeba dbać o to, żeby to nam nie zapleśniało, czyli po prostu to odwracać i pilnować.
Przelewamy.
Tak, tak, zawsze, zawsze trzeba przelać herbatkę.
Czyli wlać do szklanki, a potem z powrotem do czajniczka, dzięki temu się wymiesza. Ale jest herbatką białą.
Tak.
Dobrze, ja dziękuję, spróbuję.
Zapach jest taki sobie.
No bo to jest taki smak raczej drzewny, czy nie wiem jaki, nie wiem do czego by to porównać.
Ale smak.
Mhm. Można też dodawać, najlepiej się to...
Smak jest okej.
Tak, najlepiej się ta herbatka komponuje z herbatą czarną, czyli igły. Do czarnej herbaty możemy dodać, do zielonej, tylko my teraz zielonej nie pijemy.
Mhm. Tak.
Podobno z rumiankiem bardzo dobrze współgra. I myślę, że z kwiatami też będzie dobrze, z nasturcją czy z aksamitką.
Mhm. Smakowo naprawdę super.
Będziemy próbować na pewno, nie?
Już czuję, że jestem spokojniejszy.
Mieszać.
Na zdrowie.
Tak, bardzo dobra. <clears throat> Może nawet lepszy byłby czajnik żeliwny, bo wtedy on dobrze trzyma ciepło, ten też, ale żeliwny dłużej i wtedy moglibyśmy na przykład na kominku postawić czajnik żeliwny.
No tak. Ale mamy taki.
Ten też. Mamy, ten też można.
Ten też.
No dobrze, czyli myślę, że będziemy pić tę herbatkę.
Myślę, że tak.
Kochani, jeśli lubicie nasze nagrania, możecie udzielić nam wsparcia. Jesteśmy w programie wspierania artystów i twórców na YouTubie. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest kliknięcie przycisku Wesprzyj lub Wsparcie. Wtedy zostaniecie przeniesieni na stronę, gdzie w filmie informujemy o tym, na co to wsparcie przeznaczymy oraz jakie są możliwości wspierania. Drugi sposób to jest postawienie nam wirtualnej kawy. Bardzo dziękujemy Wam za Wasze wsparcie i za to, że z nami jesteście.